Pa, para, pa, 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 pa. O! <gasps> To wy? O tak, przepraszam moi kochani, witam was serdecznie moi kochani na moim kolejnym odcineczku. Ojejciu, nie zauważyłem was. Ja właśnie się przygotowałem, no właśnie kurczę, nie wiem dlaczego klikam zdjęcia. Ludzie! O moje kochani, dziękuję e, bardzo. Witam was w kolejnym odcinku. Nie zauważyłem was, kamera ukryta była za tą, ale teraz mi lata, teraz mi przy czole. Ją teraz nie ma. Moi kochani, dzisiaj grałem dzisiaj Minecrafta i no już są tutaj małe problemy, usterki. No, bo to jest wina nowóż, yy, nie wina Gimpera, tylko to City. Yy, no i no niestety. No niestety, będziemy się musieli pogodzić. A, lak, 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 lak. To poczekajcie. Moi kochani, przepraszam, małą przerwę, bo nic chyba z tego nie wyjdzie, ale zmniejszyłem troszeczkę wydajność filmową. I o, teraz chodzi bez lagu, no jest lag, ale to jest w grze trochę lagi, to może też nagrywarka to przeszkadza. E, moi kochani, ja mam pomysły za kilka, może za dwa lata, albo za kilka, albo nie wiem kiedy, może zacznę zbierać na komputer nowy, bo tam ten, to troszeczkę ten mi się trochę crashuje, ale to nie jest słaby komputer, tylko średni yy, komputer. I moi kochani, yy, ja nie włączam potwory, bo dzisiaj są święta, moi kochani. E, o nie. E, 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 e. Dobra. Jeszcze bity full. A, ja myślałem bardzo hard. No. Dobra, o wiecie. Czy ja już włączyłem to? O ja pierniczę. Tak, jest włączone. Poczekajcie, bo kurczę, nagrywarka coś mi przeszkadza, no ej, też zdjąłem. Poczekajcie, zmniejszmy to trochę tej... Ach, nie wiem. Poczekaj, dobra, klimacik jest, dobra, już poprawiłem trochę wydajności. Zmieniłem już na dwa, strasznie będzie mało pokazywu. Pokaz. Yy, poczekajcie chwilę, musimy poczekać. Nie wiem dlaczego tak się dzieje w ogóle. Mm, tak się nagrywarka mi dziwnie chodzi. Ale postaram chyba coś innego nakręcać. Yy, będę musiał to coś wykminować, kombinować dużo rzeczy. Yy, bo fatalnie jest coś i będę musiał przerwę robić. To Dobra już kochani, jestem ponownie. Mam nadzieję, że teraz nie będzie lagowało. Przestań lagować. Dobra, moi kochani, nie wiem co kurczę pilnować na tym odcinku. Przerwiemy na razie. Możliwości przerwać musimy, albo chmury wyłączymy zamiast to. I to chyba wyłączymy, bo kurczę nie mogę po prostu.
Jest dubbing, yy, nie wiem, co to kurczę jest włączone, ale jak ktoś mi pomoże, no to będzie chyba, będzie chyba cudo. Czekaj, muszę wyłączyć, bo... Okej, moi kochani, już jesteśmy po przerwie małym. Yy, już jestem po, po przerwie, musiałem, miałem już pełny dysk, musiałem na chwilę przerwać, już tu wzięliśmy żelazo, o, wszystko mam. O Jezu. O nie, jeszcze weźmy węgiel, znaczy się. I idziemy na przygodę. Uznałem, że gra troszeczkę może nie przeszkadzać, w ogóle shadery nie przeszkadzają, to jest wina trochę tego programu, jak mówię. Jak możecie mi doradzić jakiś za darmo, jakiś program, taki, taki crack, ale będę musiał uważać na te wasze kraczki, bo ja wiem, że mogą mi zaszkodzić. No i to idziemy właśnie przez tunele, nie będę wychodził przed drzwiami, bo na mnie uważam, że są bez, bez sensu. Yy, I idziemy teraz po prostu przez siebie. Nie ma żadnych lagów, jak widzicie, pod ziemią, ale jak wyjdziemy zaraz, to może jakiś lag przystanie, ale zmniejszyłem jakość troszeczkę dalekości. I może... O! Ta kura ma dziurę w głowie. What the hell? Dobra, zżrem ją. E, czekajcie, pochodnie. Dobra, ja mam ochotę nie przy brzegu, bo tam byłem. E, dobra, to ja idę tam. E, idę tam w tą stronę. Kurczę, te kury mają dziwną głowę. Ludzie. Może F, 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 F S-ów trochę zmniejszę. Może... Jeciu, ja pierniczę. Taką mieć głowę, ja pier... Poczekajmy na chwilowo. Nie będziemy, będziemy na spokojnie. Widzicie, jak spokojnie gramy teraz, na spokojnie. Może w tego F S trochę zmniejszę F, F S-ów, ojejciu, przepraszam, nie mogę tego powiedzieć coś. Katar. Katar mi przeszkadza. Też się wysmarkam, ale no, no nie mogę też przerwać odcinka. Ach. Może muszę podtrzymać przed wami. Dobra, przepraszam za to wzdechnięcie, ale musiałem... O, zając. E, moi kochani, ja, ja idę pochodniami, aby lepiej zapamiętać, gdzie była trasa. Mm, o, zając. Takie piękne oczki. Po prostu piękne. E, no dobra, i... Takie czerwone, o kurczę, drogi. Owca. E, no dobra, idziemy przed siebie. Ja wiem, że tam jest kopalnia nasza, ale kurczę, tu... O, jeszcze do... Bagno. Patrzcie, jak to zając próbuje się chować. To jest jakieś maskowanie. E, no dobra, moi kochani, ja będę chciał jeszcze takiego mo-, mm, moda będę chciał pobrać. To taki będzie przygodowy. Nie będzie taki... Ale wiem, że odcinek był trochę opłacalny. Takie coś zrobić, ale nie jestem pewien, czy mi ten komputer da radę takie coś unieść. Kartę graficzną. Eee, Yy, nie, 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 o to chodzi, że to, o to chodzi, że bardzo w Minecrafcie potrzeba dużo tego, mm, dokładności, wytrzymałości, a ja taki nie jestem pewien, czy Minecraft mój tak wytrzyma w shaderach. Ale wam się podobają te shadery. Czasami możecie zobaczyć dziwnego, ale nie przejmujcie się, bo ten shader dla mnie jest dobry, taki troszeczkę, taki średni jest dla mnie ten shader, ale jest dla mnie to idealny. E, no dobra, jest tu woda. E, o, no i dochodzimy do naszej ścieżki, czyli do drugiej bazy one. E, dobra, idziemy przez siebie. Wiem, że musimy iść przez siebie i musimy znaleźć coś ciekawego. Albo pójdziemy jeszcze raz do, do tej kopalni, ale wąt, o, nasza kopalnia była, ale ja idę przez siebie dalej. E, aha, to byliśmy, pamiętacie? Byliśmy tutaj. Na chyba szóstym odcinku albo siódmym. Nie pamiętam, nie, szóstym, szóstym, tak, szóstym byliśmy tutaj. Bo szóstym byliśmy na kopalni, nazywał się tam odcinek, a piątym to była Budujemy Dom, a siódmy Wielki Bunt, czyli Sony Vegas. Ale już go mam, ponownie już ogarnąłem, już się na niego nie buntuję. E, nie buntuję, ale, ale to jest zwyczajnie takie coś. Czasami to jest wina nie YouTube. Czasami właśnie ma, macie ze mnie, czasami się patrzycie mój kanał na pewno. I dlaczego są takie spóźnienia, moi kochani? E, moi kochani, moje spóźnienia troszeczkę są, ale to... E, co to jest? Co to? Ja, ja się ciekam, ja tego nie budowałem. Ja, ja coś... E, ja, ja, te, ja coś nie, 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 ja tego nie budowałem, na serio. Ja nie wiem, co to jest. Co to jest? What the hell? Halo, ktoś jest tu? Jeszcze. Dziwne. Czego do kogo to prowadzi? Do czego w ogóle? Zaznaczę, może pochłoniemy, ale ja... Ja się dziwię. Yy, ja pierdzielę. Ja nie mogę. Co to jest? Czekajcie. Ja nie chcę tam iść, ja bardzo się boję.
O ja pierniczę, ja się boję tego. Moi kochani, ja dokończę jeszcze, ale się teraz bardzo boję tam iść. Ja się boję, że ktoś tu jest. Ja się, nie wiem, boję się trochę, ciemno się zaczyna robić. E, No no moi kochani, ja dokończę jeszcze moje ten temat, e, że YouTube, co nie? Albo... Kurczę, nie mogę teraz, no po prostu. Takie coś spotkać, nie wiem, do czego prowadzi. Idziemy tam, moi kochani? Ja, ja jestem... Jestem uzbrojony, no to... Ja nie wiem. Idziemy? Dobra, czas na przygodę. O, ja, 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 ła, ła, ła. A, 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 moi kochani, ała, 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 a. O, o ja pierniczę. Ała. O ja. O ja. Jak to bolało. Okropne rzeczy to widziałem. Straszne. Teraz ale... Gdzie ja jestem? O! Ja pierniczę. Boję się to o tym chodzić. Ja pierniczę. Ten portal jest straszny. Idziemy dalej. Może to wygodnie. Co to jest? O, jak się boję tego. Strasznie. Ale nie widzieć, nie wiedzieć, co ja widziałem. Okrutne rzeczy widziałem. W przeszłości. Widziałem sam siebie. Ja pierniczę. Nie chcę tam wracać. Nie chcę tam już chodzić. O! Ojejciu. Bo, moi kochani, zrobię sobie tą... Zrobimy sobie, sobie to... To będzie dzisiaj na koniec odcinka, okej? Moi kochani, przepraszam za to waszą... Przepraszam was w ogóle za tą przerwę, okej? Bardzo przepraszam. Bardzo, ale nie mogę po prostu. Jestem zmęczony. Wszystko mnie boli. O. I teraz sobie zbudujemy te łóżko sobie drewniane. No i prześpimy sobie się.
Ojej. Ojej. A co to hałasy? Ojej. Się tu położę. Dobra, już to łóżko. Ach. Nie wiem, jak to położyć, ale... Boże, jak to dać trochę. Nie mogę straszyć. I ja mówię wam dobranoc, moi kochani, że na chwilę to będzie koniec odcinka. Jak się obudzę, to wam po-, ja, ja wam powiem, że się że się trochę i, i się budzę. To cześć, moi kochani. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dobranoc, cześć. O ja ci, o.
Pan będzie zadowolony.
Dziękuję, moi kochani, za to obejrzenie. Jak chcecie więcej takich filmów, to subskrybujcie kanał mój i dajcie lajka, komentujcie. I zapraszam do mojej strony, do mojego Facebooka. I miłego oglądania wam jeszcze życzę. I następny odcinek będzie w sobotę następną albo jeszcze w środę. To dziękuję, moi kochani, za oglądanie i liczcie, że Oskarzym nasz bohater da radę. To cześć, do zobaczenia, cześć.